Ojcze nasz, który jesteś w niebie.
Tak.
Nie przeszkadzaj mi, modlę się.
Ale wzywałaś mnie.
Wzywałam? Nikogo nie wzywałam, modlę się. Ojcze nasz, który jesteś w niebie.
Znowu to zrobiłaś.
Co zrobiłam?
Zawołałaś mnie. Powiedziałaś, Ojcze nasz, który jesteś w niebie. Oto jestem. Co miałaś na myśli, mówiąc to?
Na myśli, no... Ja wiem, nic nie miałam na myśli. Tak po prostu odmawiam modlitwę. Coś w rodzaju dobrze spełnionego chrześcijańskiego obowiązku.
No dobrze. Kontynuuj.
Święć się imię Twoje.
Zaczekaj. Co pod tym rozumiesz?
Ale pod czym?
Pod święć się imię Twoje.
No, to znaczy, no właściwie to nie wiem, co to znaczy. Skąd miałabym wiedzieć? A tak przy okazji to co to znaczy?
Święcić znaczy traktować z czcią, wielbić, szanować.
No, muszę powiedzieć, że w sumie to ma sens. Nigdy się nad tym nie zastanawiałam. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Czy naprawdę tak myślisz? I pragniesz tego?
Jasne. Jasne. Czemu nie?
A co robisz w tym kierunku?
Robię? Ja wiem, no chyba nic. No, ale myślę, że byłoby ekstra, gdybyś przyszedł i przejął kontrolę tak całkiem nad tym, co jest tu, na ziemi, na niebie, w górze.
A czy mam kontrolę nad tobą?
No cóż, ja chodzę do kościoła.
Nie o to cię pytałem. Co z pogardą, jaką masz w stosunku do niektórych twoich znajomych. Wiesz, to jest naprawdę twój problem. A jeszcze sposób, w jaki wydajesz swoje pieniądze. Wszystko dla siebie. A co z książkami, które czytasz?
Proszę, przestań mi czynić jakieś wyrzuty, okej? Jestem taka sama jak wielu ludzi w kościele.
Wybacz. Myślałem, że modlisz się, aby to moja wola była spełniona. A jeżeli tak ma się stać, to...
Może co do tych, którzy się modlą. Na przykład od ciebie zaczniemy, co?
No dobrze. Myślę, że rzeczywiście mam jakieś tam zahamowania, problemy. Nigdy się nad tym specjalnie nie zastanawiałam, ale teraz, skoro o tym mówimy, to myślę, że mogłabym wymienić jeszcze co najmniej kilka.
Ja też?
No właśnie, nigdy nad tym nie myślałam, ale wiesz, są rzeczy, od których chciałabym się poczuć tak naprawdę wolna.
Dobrze. Teraz zaczynamy do czegoś dochodzić. Będziemy pracować razem. Ty i ja. Niektóre zwycięstwa naprawdę można osiągnąć. Jestem dumny z ciebie.
Słuchaj, panie, muszę już kończyć. Dzisiaj zajmuje mi to o wiele dłużej niż zwykle. Chleba naszego powszedniego.
Powinnaś trochę zredukować tego chleba. Masz już <laughs> od niego nadwagę.
Hej, co to jest, jakiś dzień krytykowania? To ja tu przychodzę, modlę się, spełniam swój chrześcijański obowiązek, a ty nagle mi przerywasz i jeszcze wytykasz wszystko, co robię.
Modlitwa to niebezpieczna rzecz. Można wstać do niej, wstać od niej zmienionym. No wiesz, to jest właśnie to, o czym staram się ci powiedzieć. Wzywałaś mnie i oto jestem. Teraz jest już za późno, aby przestać. Módl się dalej. Jestem zainteresowany dalszą częścią modlitwy. No, kontynuuj.
Ale boję się.
Boisz się? Czego?
Wiem, co chcesz powiedzieć.
No więc, sama się przekonaj.
I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom.
A co z Anią?
Wiesz co? Jak możesz? Wiedziałam, że wyciągniesz jej kwestię, wiedziałam. Chyba nie zdajesz sobie sprawy, ile naopowiadała kłamstw na temat mój.